Dzień dobry Państwu, witam Państwa studio WPS Production, a w nim jak zwykle Paweł Ziemiński Dzisiaj podsumowujemy ostatni tydzień wydarzeń.
I Dariusz Kosior.
Są to wydarzenia zarówno krajowe, jak i zagraniczne, ale zaczniemy rzeczywiście od bulwersującej sytuacji, jaka wydarzyła się w sobotę i w niedzielę. Tego dnia, z soboty na niedzielę, lotnictwo izraelskie zaatakowało suwerenną Syrię. Doszło do trzech nalotów na teren Syrii. Ze źródeł syryjskich wiemy, że zginęło około 300 osób. Początkowo ta wiadomość była ściśle skrywana lub nie potwierdzana oficjalnie przez źródła izraelskie. Następnie potwierdziły tę wiadomość źródła amerykańskie, a oczywiście Syria potwierdziła to wydarzenie. W przeddzień, to znaczy 3 maja, doszło do wizyty prezydenta Izraela Szymona Pereza w Watykanie, spotkanie z papieżem Franciszkiem i przyznanie Szymonowi Perezowi nagrody za wybitne zasługi na rzecz dialogu oraz działanie na rzecz pokoju. Brzmi to jak jakaś makabryczna opowiastka, jakiś straszny żart, kiedy wiemy, że następnego dnia Izrael zaatakował suwerenny kraj, a atak, o czym donosiły źródła amerykańskie, został wykonany na indywidualną, osobistą zgodę wyrażoną przez premiera Netanyahu.
Widzimy zatem, po której stronie opowiada się katolicki Kościół i jego hierarchia. I ja tutaj sobie przypominam aktorkę z Poznania, panią Wójcik, która bardzo wulgarnie wyraziła się o papieżu Franciszku. Powiedzmy sobie szczerze, że jej ocena była chyba słuszna.
To wydarzenie otwiera całą serię ocen, które się nasuwają i myślę, że nie możemy tego inaczej jak skomentować jako po prostu akt zwykłego bandytyzmu międzynarodowego w wykonaniu Izraela. I niestety ten czyn nie uzyskuje żadnego oficjalnego potępienia szerokiej opinii publicznej. Widzimy, jak szerokie są wpływy, o czym świadczy też inne wydarzenie, bo nie tak dawno, tylko też właśnie ostatnio miało miejsce w Budapeszcie Kongres Żydów i tam wygłaszane były poglądy, że niebezpiecznym zjawiskiem we współczesnych Węgrzech jest odradzanie się, jak to określają koła żydowskie, antysemityzmu na terenie Węgier, a tym mianem antysemityzmu zostały określone wystąpienia środowisk narodowych węgierskich, które przypominały światowej opinii publicznej przestępstwa dokonane na narodzie węgierskim przez środowiska syjonistyczne. Także nie potępiano tam środowisk żydowskich w ogóle, tylko właśnie te środowiska syjonistyczne, czyli agresywne środowiska, które nie licząc się z interesami narodów i państw, chcą realizować swoją politykę i to jeszcze stawiając w nawiasie jakiekolwiek względy moralności czy prawa międzynarodowego. To jest wydarzenie, które w polskiej świadomości politycznej jest coraz bardziej obecne i musimy się cieszyć, że coraz powszechniejsza jest opinia na temat tych działań środowisk syjonistycznych, opinia negatywna, która porównuje te działania do nie tak dawnych przecież wydarzeń z okresu ataków na przykład też państw NATO na suwerenną Serbię. Te ataki w wykonaniu sił NATO, to znaczy sił europejskich i amerykańskich, i zaatakowanie, zbombardowanie suwerennej Serbii, to jest wydarzenie w cywilizowanych, normalnych czasach niespotykane. To wówczas było też zmanipulowane i tylko niektóre środowiska miały odwagę nazwać to po imieniu. Dzisiaj też tylko niektóre środowiska mają odwagę nazwać po imieniu bandycki atak Izraela w stosunku do suwerennej Syrii. Jak potoczą się wydarzenia? No jesteśmy pełni niepokoju, dlatego że trwa pewien okres wyczekiwania. Środowiska wojskowe w Stanach Zjednoczonych wstrzymują się od bezpośredniego zaangażowania się w sprawy ataku na Syrię, ale jednocześnie przyzwalają na atak sił izraelskich. Czy Syria odpowie odwetem? Możemy się z tym liczyć, dlatego że wojska syryjskie zostały postawione w stan gotowości bojowej, odwrócono rakiety w kierunku Izraela i władze i dowództwo syryjskie zapowiedziały, że ten atak nie będzie pozostawiony bez odpowiedzi. I jaka to będzie odpowiedź, to się przekonamy chyba w ciągu najbliższych dni. Czy to oznacza eskalację wojny i umiędzynarodowienie tego konfliktu, to się za chwilę okaże. No myślę, że cały świat, który stoi na gruncie suwerenności praw narodów do samostanowienia, jest po stronie Syrii. Natomiast nie są po stronie Syrii media zdominowane przez kapitał finansowy oraz przez wpływowe środowiska żydowskie i nie są za tym też niestety nasi politycy. Mówię niestety, dlatego że powinna w tej chwili być wystosowana nota w stosunku do Izraela protestacyjna, przynajmniej taki akt woli narodu, woli państwowej powinien wyjść w kierunku środowisk, które zdecydowało o ataku na Syrię. Wiemy, że Syria to jest kraj, który Polakom kojarzy się z niedawną historią bardzo dobrych stosunków. Wiemy, że syryjscy studenci to jedni z najliczniejszych na polskich uczelniach. Kiedy w latach 60., 70. na terenie mojej rodzinnej Łodzi wspominam sobie te czasy, to Syryjczycy byli jednymi z najliczniejszych w studium języka polskiego dla obcokrajowców, które funkcjonowało wówczas na terenie Łodzi i funkcjonuje jeszcze w dalszym ciągu. I to były naturalne, budowane stosunki partnerstwa, współpracy polsko-syryjskiej, zarówno na poziomie gospodarczym, jak i kulturalnym. Teraz niweczymy to, milcząc w momencie tego bestialskiego ataku. Mówił do Państwa jak zwykle duet Paweł Ziemiński
I Dariusz Kosior.